Hej, siemanko, nazywam się HereiAm, witam was w kolejnym odcinku z Hurtworlda. To będą jakieś takie mniejsze rajdy, gdzie udało mi się nagrać. Niektóre będą tak zwane głuchonieme, bo będziecie słychać mój głos, ale stwierdziłem, że mój głos, a głosu, że tak powiem, otoczenia, czyli tam tła, nie będziecie słyszeć, to zrobię to w formie z muzyką w tle, bo po prostu inaczej tego nie mogę, bo będzie źle. Niektóre będą rajdy już normalnie z całkiem głosem. Sorry, że tak wyszło, ale tak, to co ważne. Pierwsze to jest tak, zostawcie swoje Steam ID 64 pod filmem, ponieważ Panda, Bunciar Panda, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na serwer Myplanet we wtorki i piątki o godzinie 17 są wipe'y. I teraz do tego, co chciałem powiedzieć. Panda, przekonałem, dlaczego trochę tam zapytałem go, czy jest taka możliwość, ponieważ wiecie, święta, Mikołajki i tak dalej, 6 grudnia, czy da radę jakieś Vipy dla Was do wylosowania? Tak, dwa Vipy na jeden wipe, Steam ID 64 wystarczy w komentarzu, łapka, sub i tak dalej, będę sprawdzał wszystko. Zostawiajcie, wylosuję to na live'ie jutro, bo jutro jest live, tak jak mówiłem, wylosuj mi grę, gdzie pula będzie 70 zł, wbijajcie wszyscy. Dobra, koniec tego gadania, żeby tego nie było długo. Jakieś jeszcze takie informacje ode mnie, to na krótko wam chciałem powiedzieć, że na razie przerywam serię Hurtworlda, bo będę grał teraz w Rapta, chyba w Rapta będę robił serię. Po drugie, wrócę już chyba z innymi grami, z nowym komputerem w styczniu, więc w styczniu będzie tego więcej, dlatego teraz nie mam czasu i za bardzo. Dobra, lecimy z tym w ogóle, patrzę sobie, czy was nie oszukuję. Tutaj macie godzinę 7:04, bo będziemy losować te 20 PSC. To jest dowód, że ja was nie oszukuję i nie robię sobie, nie wybieram sobie osoby, która wygra. Mamy tutaj oczywiście wklej, load comments, zostawiacie komentarze, giveaway i tak dalej i losujemy zwycięzcę. Tym razem, jeżeli będzie to ta sama osoba co ostatnio, to po prostu przerzucamy, bo niech wygra kto inny. Pamiętajcie, że po wygraniu, żeby zostawić mi adres e-mail, ponieważ wyślę tam wam ten kod do PSC. 20 PSC losujemy. Ci co nie o tym nie wiedzieli, no sorry, no wiecie, że konkurs był dla każdego. Dobra, losujemy szybko, bo chciałem te moje gadanie, żeby było do max 4 minuty. Dobra, lecimy. Wygrał AS, DASD, tak, giveaway. Tak, to ty wygrałeś, ja do ciebie napiszę 16 komentarzy zostawiłeś, więc super. Wygrałeś tego to 20 PSC. Pamiętaj, żeby zostawić mi swój adres e-mail, ja tam ci wyślę kod na 20 PSC. To tyle ode mnie, zapraszam na odcinek, żebyście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia na live jutro. Wylosuj mi grę 16-17 godzina. Oczywiście, żeby dowiedzieć się, żeby mieć to Kiedy będzie, będę oczywiście informował Was na grupie Steam, a także warto zostawić też dzwoneczek, żeby Was informowało o tym live'ie. Do zobaczenia, elo.
Ej, ty!
Jest!
Ucieka! Weźcie, bijcie totem auto, żeby auto nie zabrał. Patrzcie, co miał. Weź odrost sobie, Kowal.
Zabił mnie, nie wziąłem odro.
To ja, siadaj, siadaj. Trzymaj.
Ja mam tam autorkę.
Trzymaj. Jedź ty! Kira, no chcę resztę temu.
Co miał? Dobrze, ktoś go przejechał. Może wyjść, spróbujcie zebrać.
Leży następny. Wytepał zresztą temu. Chyba tak mi się udaje. Siadaj, podjedzie. Chciałem przejąć resztę. To Hira odjebałeś jak zawsze, debilu. Mówiłem kieruj. Wytepał zresztą. Nie wiem.
Night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait for you. There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.